Multiagencja ubezpieczeniowa PATRYK działa w powiecie żarskim, żagańskim i bolesławieckim od kilkunastu lat. Zawiera polisy dla siedemnastu towarzystw ubezpieczeniowych. Swoim klientom wybiera zawsze najkorzystniejszą ofertę. Agencja ubezpieczeniowa PATRYK posiada już kilkanaście tysięcy klientów. To właśnie dzięki tak dużej ich ilości agencja znajduje się w pierwszej dwudziestce w rankingach sprzedaży polis na kilka tysięcy multiagencji ubezpieczeniowych w Polsce. Jednym z ubezpieczycieli, którzy współpracują z PATRYK, jest Towarzystwo Ubezpieczeń Wzajemnych TUZ, które działa na polskim rynku od września dwa tysiące trzeciego roku. Multiagencja PATRYK sprzedaje kilkaset polis miesięcznie dla Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych TUZ. W większości są to polisy pakietowe. Jest to obowiązkowe ubezpieczenie O C pojazdu w pakiecie z ubezpieczeniem mieszkania lub domu, niekiedy za niższą cenę niż samo obowiązkowe O C w innych towarzystwach ubezpieczeń. PATRYK posiada również w ofercie asistance w kraju i za granicą firmy Starter. Głównym udziałowcem tej firmy jest niemiecki A D A C. Dlatego na niemieckiej autostradzie podczas awarii samochodu natychmiast zjawia się pomoc techniczna A D A C wysłana przez firmę Starter. Przy zawieraniu ubezpieczeń O C i A C zniżki w towarzystwie PATRYK sięgają aż do osiemdziesięciu procent. Przyjedź, zadzwoń i przekonaj się sam.